Siema, witam w drugiej misji z kampanii Necropolis. Yy, zaczynamy sobie mm, z liszami.
Markal i jego mroczna magia to gorsze niż zdrada. To bluźnierstwo!
Objęłam go swoją ochroną i obiecałam mu to.
Ale ja nie. Nigdy mu nie ufałem.
Czemu? Mówił, że był doradcą królowej Fiony, twojej siostry.
A czy powiedział ci, że go wygnałem z błogosławieństwem Nikolaja w dniu jej śmierci?
Co takiego? Nie. Jednak jego plan ma zalety. Powrót króla na tron, utarcie nosa magom. Czy Cyrus powinien uniknąć kary? Czyż nie wyśmiał cię, gdy poprosiłeś go o wsparcie?
Tak, śmiał się z nas oraz z Elratha i naszej pobożności.
Magowie nie dysponują smokami, Godryku. Nie mają bogów. Co gorsza, chcieliby sami stać się bogami.
A Cyrus jest najgorszy z całej tej aroganckiej bandy. Mimo to nasze imperium jest osłabione, a wojna...
Królestwo się rozpada. Tylko duch Nikolaja może przywrócić pokój.
Być może. Jednak nie ufam Markalowi. Już raz go wygnaliśmy za jego knowania i zdrady. Obawiam się skutków jego powrotu.
Tracimy czas, Godryku, a imperium nas potrzebuje. Wyruszam jako królowa i w imię twojej przysięgi proszę, byś mi towarzyszył.
Pamiętam o mojej przysiędze i pojadę z tobą. Nie oznacza to jednak, że to popieram.
Mm, zaczynamy, zaczynamy. Gramy Godrykiem i Markalem, którzy się nienawidzą. A teraz żałuję, że bardziej nie rozwinąłem Godryka, gdy grałem kampanię przystani, ponieważ tutaj te umiejętności przychodzą. Yy, ale, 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 ale to nic. Mamy zameczek, mamy tu jakieś takie pierdoły fajne. W ogóle jeszcze sprawdzimy, jakie mamy cele. Mamy znajdź odbuduj Lordkeep, no właśnie. Mm. Cytadela, ale <clears throat> z tego co wiem, Lordkeep jest też aż gdzieś tutaj. O. To jest coś fajnego. Tu, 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 tu. Chcemy to.
Mamy plus dwa do siły czarów. Tego też mamy plus dwa. Mm, to już lepiej wziąć. Oto. Uhuhu. Fajno, fajno. Nie no, pog, pog, że dostaję takie umiejętności. A, dawaj go. sześć czy siedem, dziewięć aż dostałem. O, wow. Nie działa. Mamy artefakt fajny i mamy pięć ka golda. Ym. Na razie myślę, że to. Pog, pog. A. Straciłem ty tam. Covid Banshee, no właśnie. Ale weźmy to. Produkujesz rtęć. A szkoda. Myślałem, że może golda będzie produkować dla mnie. Szczęście mi kilka szkieletów, także. Mm, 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 mm. sto trzydzieści osiem. No tych to już nie, nie dam rady. Ja tylko to. Świetnie. No i mamy ten zwój. I co? Dostałem ten spell? No dostałem.
Ten se wszedł z powrotem. Nie no, muszę go najebać. Ja zostanę czternastu, czternastu dokładnie. Lepsza magia mroku. No to mniej więcej chodzi. Lol, bijemy się. Okej. O Jezu. Szkoda, kurwa. Mogłem nim po prostu gdzieś tam odejść na bok, no nie? Nie chcemy tego. Potrzebuję mistrza klątw. Sprawdzę tylko. O, cztery do siły czaru. Klątwa piekieł. Stąd tylko eksperckie dowodzenie. Mistrz klątw, to jest chyba to, co? Osłabienie i cierpienie. Tak jest, mistrza klątw chcemy. Chociaż ta ekspercka magia mroku też jest fajna i talent magiczny też jest fajny, ale weźmiemy to. Na razie weźmiemy to. Zwiększyła mi się wiedza, widziałem. Siła czarów na dziewiętnaście cały czas, niestety niewzruszona. E, skoro już wypłynąłem, to i tak to będziemy dawać w to. Mm. Nie, pomarańczowy jest, tylko nie może rektować bohaterów. A kurwa, na to samo wychodzi. Eee, zamiast tych... Zamiast tych? Nie no, zamiast tych. Szkoda, że nie oddał, aż to aż dziwne wręcz. Ale on, jego odrodzi mi, bo... Em, po walce po prostu, bo tylko on chyba padł. To jest sto procent. No właśnie. Kogo chcę ulepszyć? To, to ulepsz mi Liszę i ulepsz mi tych. A resztę to tam... No to jest fajne, ale ja nie będę miał efektu morale. Jako że to są nieumarli, no nie? Więc bez sensu, żebym to brał raczej. Tutaj to finanse z tego najlepsze. Bo tego też ten werbunek bez sensu. Ale szczerze mówiąc, to z tego wszystkiego To ekspercka magia mroku i tyle. Żeby zwiększyć obrażenia i tam ewentualnie te inne pierdoły. Jest jak jest. No nie ma świecenia, to bez sensu, raczej nie wiem. No, ale to jest jakiś kurwa useless shit tam to totalny. A, widzę, wszystko, fajnie. Spoko byłoby tych pokonać. A, mamy drzewko. No pięknie. Finanse. No to jest, ale to jest tak kurwa useless i tak, no i tak, i tak to jest useless dla mnie. Ja potrzebuję tego. Co za pierścień? Podkowa, podnosi część o dwa. U! Ja pierdolę, co to jest?
Lorkip było potężnym centrum magii poświęconym badaniom nad najbardziej ulotnymi z nauk Aszy. Gdyby fanatyczni poddani szalonego króla Olega nie spalili go doszczętnie, mój mentor nie musiałby zginąć na zawsze. Dopilnuję, by je odbudowano. A gdy stanie się potężne, pierwsze dowie się o tym miasto magów, Hikm.
Ja się mam z tymi tytanami napierdalać? To jest niemożliwe. A, że tutaj mnie wyjebie. Nie, no pierdolę to.
To i kurwa dostałem. No to sprawdźmy, co dla nas przygotowała wiedźma. Logistykę. Pizdu. Dla Godryka może być w sumie, no ale nie dla mnie. Nie dla mnie. No i sprawdźmy, co tam się stanie.
Świetność przywrócona. Gdy powstanie nowe sanktuarium mądrości Aszy, pokonamy wszystkich. To jest Imperium Gryfów pokona wszystkich, ma się rozumieć.
Super. Daj mi hikim. Wyzwanie mamy na nich. Ech. To wracamy już tu właśnie. No dobra, jest drugie podejście, spróbujemy to zagrać trochę inaczej. Poczekałem tydzień, ogarnąłem jeszcze trochę więcej armii i zmieniłem szkielety na takie, bo tamte w sumie są chujowe, a tutaj może coś będzie z tego. O Jezu, dzięki Bogu. Wreszcie. Chyba pięć prób było, ale myślałem już, że kurwa będę musiał od nowa misję robić, bo coś, coś, coś. Ale poszło, to już jest whatever chyba. Tak myślę.
Izabelo, moja królowo, gratuluję doskonałego dowodzenia. Zrobiliśmy właśnie pierwszy krok ku odbudowie Imperium Gryfów.
A ty zbliżyłeś się o krok do swojej zemsty.
Drażni cię to, że mamy wspólny cel. Nie pozwól jednak, by twa wola zwyciężyła nad manierami w obecności królowej. Czy mogę prosić o amulet? Czy mogę prosić o amulet?
Wolałabym go zatrzymać do czasu, aż połączymy wszystkie cztery. Odpowiadam przed całym narodem, Markalu.
Nie ufasz mi. Rani to me serce.
Proszę, królowo Izabelo, pozwól, że przechowam go dla ciebie.
On, królowo, on, tego ten nie potrafi ogarnąć potęgi naszej wizji.
Zawsze miałem i będę miał interesy Imperium Gryfów za jedynego przewodnika.
Dasz mi go, kiedy o niego poproszę? Kiedy będziemy gotowi?
Oczywiście, królowo. Gryf.
Nawet lepiej, królowo. Gryfy na wieki.
No i się dogadali. <clears throat> No już, już, już. Dobra, dzięki. Ja pierdolę, prawie cztery godziny nagrania. Dobra, do następnego, siema.